Anielska cnota, witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali Paschę do spożycia? On odrzekł: idźcie do miasta do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u Ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechu. Lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z tego winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w królestwie mojego Ojca. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Prośmy Wszechmogącego Boga, abyśmy zawsze godnie składali Jego Majestatowi Najświętszą ofiarę.
On winy nasze temu Jego się wsparcie ofiarą chlubi, Bogu i chwalą daje nam dary serc tylko naszych, żąda ofiary. Niesiemy winy, Boże niesiemy, dawaj nam łaski, serca dajemy i tej zamiany między stronami niebo i ziemia będą świadkami.
Oddaj pragnie serca naszego, dla nas ucznia, Bożej Pana, kochajmy Pana, kochajmy Pana, dla nas ucznia, Bożej Pana, kochajmy Pana, kochajmy Pana, pokój dla Niego, pozwolenie, darcuj ducha, uzdrowi sumienie, i Panie przed nim, zegnij kolana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana, i Twoje przed nim, zegnij kolana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. Pójdźcie do Niego, ziemi grzesznicy, czy grzechów zmowy, czystej krynicy.
Na wieczny pokój święty nieustanie, Tobie wyznaję grzeszących ludzi. Pokój wieje, my Twoi słudzy. Pokój wieje, my Twoi słudzy. Miłowanie, czekam na Twe zmiłowanie, któryś postacią chleba, któryś postacią chleba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba. Tej pustyni jest Bóg żywy, tej pustyni jest Bóg żywy, choć zakryty, lecz prawdziwy, choć zakryty, lecz prawdziwy. W tym najświętszym sakramencie, w tym najświętszym sakramencie, z nieba stała w tym momencie, z nieba stała w tym momencie. Jak wielki cud Bóg uczynił, jak wielki cud Bóg uczynił, że w ciało swe przemienił, że w ciało swe przemienił. O Jezu, nasz o Jezu, na krzyżu o Zbawicielu drogi, chwała niech będzie zawsze i Wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu, chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu.
Pan z wami.
Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W czasie ostatniej wieczerzy Jezus podniósł oczy ku niebu, modlił się tymi słowami: Ojcze, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili jed- w nas jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał i że także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stali się jedno, tak jak my jedno jesteśmy i stanowimy, ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Prośmy Pana Boga, aby nas uwolnił od grzechów i zjednoczył wszystkich, którzy przyjmują ten sam chleb eucharystyczny.
My grzeszni, Ciebie Boga prosimy, Wysłuchaj nas, Panie.
Ciała. Chciałbym w tym miejscu podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, abyśmy w tak piękny i godny sposób przeżyli ten czas. Na samym początku dziękuję Panu Bogu za piękną pogodę, bo miało lać, ale nie pada. Jest piękne słońce, więc przeszliśmy bardzo pięknie, wyznając naszą wiarę w Boga. Bardzo serdecznie dziękuję osobom zaangażowanym w nasze bezpieczeństwo, abyśmy bezpiecznie mogli przejść trasę procesji Bożego Ciała. Bardzo serdecznie dziękuję policji, która zabezpieczała ruch. Dziękuję serdecznie druhom strażakom z O S P Brzeziny, O S P Witkowice, innym strażakom, którzy też zaangażowali się w to, aby ta procesja jak najpiękniej wyglądała. Jeszcze gałązki to chwilkę może zaczekać. Proszę zaczekać jeszcze z gałązkami. Naprawdę proszę, nie zabraknie. Bardzo serdecznie dziękuję liturgicznej służbie ołtarza za to, że byli jak zawsze i są, aby służyć przy ołtarzu. Bardzo serdecznie dziękuję paniom organistkom z naszej franciszkańskiej parafii, no i przede wszystkim kapłanom, bo o nich zapomniałem, na czele z księdzem dziekanem Markiem, z księdzem e, wicedziekanem Mariuszem. Serdecznie dziękuję księdzu wikariuszowi z parafii Podwyższenia Krzyża Świętego. Dziękuję Wam wszystkim, drodzy bracia i siostry, za uczestnictwo. Nie ma co, jeszcze trzeba podziękować tym najmłodszym, dzieciom sypiącym kwiatki, dzieciom, które też e, przeżywały w tym roku pierwszą komunię świętą, dzieciom, którzy przystąpiły do pierwszej komunii świętej. Dziękuję Wam wszystkim, chyba nikogo nie pominąłem. Dziękujemy także siostrom zakonnym, które towarzyszyły nam swoją modlitwą. Dziękuję wszystkim grupom parafialnym, które włączyły się w tą asystę procesyjną osobom niosącym różańce, feretrony, sztandary, chorągwie, chyba wszystkim. No i oczywiście budowniczym ołtarza, bo oni najwięcej w to włożyli trudu. W sposób taki, przepraszam, że taki osobisty, ale bardzo serdecznie dziękuję paniom z koła gospodyń z Zalesia za piękny dywan kwiatowy, który został e, dzisiaj rano e, zrobiony e, z kwiatów. Bardzo dziękuję paniom za to, że e, tak wiele trudu włożyły w to, aby ten kwietny dywan e, nam towarzyszył.
Myślę, że to jest piękne dzieło, które pokazuje zdolności, kunszt naszych pań z Zalesia i nie tylko. Dziękuję także sołtysom, którzy przyczynili się do tego, aby udekorować trasę przejścia procesji Bożego Ciała. Serdecznie także dziękuję tym mieszkańcom, którzy udekorowali domy swoje, a przede wszystkim Wam, drodzy bracia i siostry, za wspólną modlitwę, za wspólne bycie tutaj dzisiaj na tej procesji. Poprosimy teraz księdza Mariusza o błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem i później zaśpiewamy Te Deum.
A w przyszłym roku, moi drodzy, przygotujcie się na dłuższą trasę, bo będzie z kościoła Podwyższenia Świętego Krzyża do kościoła Matki Boskiej Częstochowskiej. I po mszy świętej sprawowanej o dziesiątej trzydzieści wyruszymy w drogę. Będzie trochę wcześniej, ale dzięki temu będziemy mieli więcej czasu, dlatego że dłuższa trasa. Także i tak wszyscy na obiad zdążą, ale to w przyszłym roku. Bądźmy dobrej myśli, że też będziemy mieli dobrą pogodę.
Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Panu, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios bramy, Ciebie wielbi ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy, cheruby, serafinowie, śpią wieczystej pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy, pełne niebo z kręgiem ziemi, majestatu Twojej sławy. Apostołów Tobie rzesza, Chór proroków pełen chwały, Tobie hołdy nieść pośpiesza, męczenników orszak biały. Ciebie poprzez okrąg ziemi, z głębi serca ile zdoła, głosy ludów zgodzonymi, wielbi święta pieśń Kościoła. Niezmierzonej Ojca chwały, Syna Słowo wiekuiste, z Duchem wszechświat wielbi cały, Królem chwały Tyś, o Chryste. Tyś rodzica Syn z wiek wieka, by świat zbawić swoim zgonem, przeoblókłszy się w człowieka, nie wzgardziłeś Panny łonem. Tyś pokruszył śmierci wrota, starł jej oścień w męki dobie i rajskiego kraj żywota otworzyłeś wiernym sobie.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Bezpiecznej drogi do domu, błogosławionego czasu świętowania, dobrego popołudnia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłania tarczą swej opieki, od nieszczęść które przygnębić ją miały, przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę Błogosław Panie, przed Twe ołtarze.